Dlaczego firma WellU jest niezwykłym miejscem do rozwoju?
Společnost WellU díky vysoké prestiži, odborným uznáním a skvělému marketingovému plánu je úžasný nástroj pro to, jak v této společnosti podnikat.
Tempo fa mi è stata presentata l'azienda WellU, un progetto fantastico, un progetto dove la fa da padrone il collagene, un collagene di grandissima tecnologia, un connubio tra scienza e natura che amo moltissimo.
Ho provato i prodotti, mi sono completamente innamorata eh, dei prodotti ma anche dell'azienda. Eh, ho trovato qui il, il benessere in totale, in trecentosessanta gradi, economico, eh, come beauty, ma soprattutto come unione nel lavoro, come umanità.
You know what I mean?
W firmie WellU każda osoba może wybrać dla siebie taki sposób pracy, jaki jej najbardziej odpowiada.
To, co zobaczyłam wczoraj i to, co poczułam dzisiaj, e, powiem tak, firma jest w ogromnym e, progresie, w ogromnym rozwoju.
E quindi ho deciso di aderire a questo progetto, di aprire il mercato italiano e di farlo conoscere a tutti. Io sono entusiasta e con me tante altre persone. Ci piace collaborare, lavorare insieme e soprattutto utilizzare dei prodotti fantastici, anche con ottimi guadagni e ottimi premi, gala, auto e tante altre cose.
Eu escolhi para o Portugal os produtos do colagênio da WellU, porque não há igual no mundo e estou muito orgulhosa de apresentar em Portugal toda a linha do colagênio cosmético e suplementos de colagênio liposomal e liofilizado WellU.
Sercem tego biznesu są ludzie. Dzisiaj przed chwilą ktoś mi powiedział, że jest kilkanaście lat w, w tej branży i, i nigdy nie był na takim evencie, nigdy nie był w takiej firmie. Tutaj wszystko zaczyna się od serca.
Proč spolupracuji na biznis s WellU? Protože je to úžasná věc, změnilo mi to život, obrátilo mi to úplně život na ruby v tom, že v mém věku jsem nikdy nevěděla, že mám v sobě takové schopnosti vést lidi, dělat biznis.
Moje doporučení pro všechny lídry, kteří by chtěli být úspěšní, kteří by chtěli mít nějakou pozici, kteří by chtěli pasivní příjem, tak je to velmi jednoduché. Dělejte věci, které vás baví, dělejte je od srdce, ale hlavně dělejte. To je důležité, hlavně to dělejte. Varianta, možnost, že byste nedosáhli úspěchu, tam jednoduše není. Takže přeji vám hodně úspěchů a jednoduše uvidíme se na pódiu.
Według mnie autoprogram WellU jest totalnie wyjątkowy, ponieważ jest to jedyny na rynku w Europie program samochodowy w networku, który jest w stu procentach finansowany.
Tylko w tym roku wydaliśmy sześćdziesiąt cztery auta. Do końca roku planujemy wydać ich ponad sto. Dzisiaj czterdzieści sześć osób wyjeżdża z tymi autami. Zobaczcie, jaka piękna flota, jak pięknie ologowane, jakie marki, jakie samochody tu za nami są.
Koniecznie poznaj szczegóły, bo czegoś takiego na rynku nie ma.
Prawdziwy biznes, który by nie tylko będzie dodatkiem do jej pracy zawodowej, ale stanie się jej sposobem na życie.
Słuchajcie, ponad dziesięć lat robię marketing i wiem jedno, zawsze kiedy przyjechałem na tą galę, gdzie jest ponad pięćset osób, osoby z całej Europy, gdzie celebrujemy swoje sukcesy, to za każdym razem, kiedy stąd wyjeżdżałem z osobami ze swojego zespołu, u każdej osoby jakiś klik, jakieś przemyślenie, podjęcie decyzji do tego, aby za rok wrócić tutaj z dużo większym zespołem, z dużo większym wynikiem i z dużo większą efektywnością swojego działania.
Ten event nie odbyłby się, gdyby nie cała grupa ludzi, która pracowała od czterech dni nad tym, jak zorganizować ten event tutaj. Ponadto to jest pół roku przygotowań. Blisko sto osób, które brało udział w tym. Serdecznie Wam dziękuję. To ogrom pracy, to jest wyrzeczeń, to są cztery doby prawie bez snu, tylko po to, żeby przez te dwadzieścia parę godzin ten event wyglądał, jak wyglądał. Dzięki bardzo, oddaliście serducho. Do zobaczenia następnym razem.